No to cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na kolejną partię Rapid na 10 minut, czyli dzisiaj tak troszeczkę spokojniej, żeby był czas troszeczkę, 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 ja nadużywam tego słowa. Jak oglądam te potem moje filmiki, zauważyłem. O nie, będzie London. System. A chciałem powiedzieć, że będę starał się trochę opowiadać o tym, co się dzieje na szachownicy, o czym myślę w czasie gry. No i tak może uda się pokazać coś fajnego, może uda się pokazać jakiś fajny pomysł, jak zwalczać ten taki system londyński, czyli białe grają D4, grają goniec F4 i tutaj gra ten taki skoczek na C3, bo czasami tu białe budują taką piramidę z pionków, to jest ten taki chyba główny system londyński, a to jest taki poprawiony, to kiedyś wymyślił taki gruziński arcymistrz, chyba Dżobawa Badur. Gruziński, no. I to się nazywa Jobava London System. Podobno. Skoczkiem tu poszedł, bo chciał zagrać E4, więc zadałem tu pionka, żeby on nie mógł tu zagrać. I teraz dałem tu pionka, bo chcę popatrzeć, jak on będzie rozwijał figury. Dosyć kluczowa tutaj sprawa jest taka, czy on będzie robił długą roszadę, czy krótką. I to obserwujemy, nie? Jeżeli on będzie szedł w kierunku długiej roszady, jeżeli zrobi długą roszadę, to wtedy mój plan to jest atakować tutaj. Gdzieś tu wysłać skoczka. Jeżeli on będzie robił krótką roszadę, to będzie nudno trochę. Bo no ja tu nie zrobię długiej roszady, ja tu będę grał goniec G7, krótka roszada. No i potem będziemy myśleć, nie? Czasami tego gońca tu można napadać takim... O! Dobrze. Zaczyna się robić dobrze. To jest dosyć ważna informacja. Zagrał H4, czyli mamy już taką małą informację, co on prawdopodobnie tu z królem, że on chyba nie chce robić krótkiej roszady, jeżeli robi taki ruch H4. Ja nie lubię, jak mnie tak tu atakują, więc gram H5, bo mogę. Mimo że on tutaj tego gońca już sobie przygotował. Chciał mi zagrać H5 i tak mnie tą wieżą po tej linii H tutaj zamatować po prostu. Pewnie liczył na to, że ja zagram goniec G7, krótka roszada. Nie, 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 nie. Ja nie lubię, jak mnie tak atakują. Dobra, teraz wyprowadził skoczka. Pewnie ten skoczek zmierza na to pole. Damy sobie tu gońca. Na to pole. Aha, dobra, też tak grają, no. No i ciężko żyć z takim skoczkiem tu na środku, więc pierwsza moja myśl to go po prostu sprzątnąć. A, tylko on tu wejdzie gońcem, tak? Z takim gońcem też ciężko żyć, bo mi tu zrobi związanie. Nie mogę tych ruchów, bo mi tu wisi pionek.
To co, może na krótka się nie bać, jak już mam pionka na H5, taką blokadę ustawioną po G4. Będę mógł bicie, bicie, bicie. No spróbujmy, dobra, to trochę ryzyko, trochę się boję, że jednak mnie tu zamatuje, ale podejmuję to ryzyko. Od razu atak, to ja to myślałem, tak, że tu bicie i tu bicie. I tu bicie i na to bicie mam gońca. Więc zdobyłem pionka, utrzymałem blokadę tutaj w miarę. To są pozytywy. Negatyw jest taki, że minus, że on ma, jak tracisz pionka, to masz otwartą linię, nie? A to on nie ma pionka na linii G, więc będzie mi atakował po linii G i wymyślił sobie sprytnie, że tak zrobi roszadę. No dobra, no to ja tutaj muszę pokazać też jakieś troszeczkę bardziej agresywne granie. Skoro on został królem w centrum, no to moja pierwsza myśl taka odruchowa, otworzyć to centrum. Chcesz to bij. Miałem plan tu. <clears throat> I to mi się podoba. Otwieramy centrum, tak? Kiedy król przeciwnika został w centrum, otwieramy je, łup go. No i co ty tu zrobiłeś z tym królem? Czy z królem jeszcze ok, ale ta wieża tu jest trochę nieszczęśliwa teraz, nie? Mam pionka więcej i on ma nieszczęśliwą wieżę. Mogę dać szacha, on się zasłoni. Dlatego się cofnę, bo wolałbym tego hetmana wykorzystać na przykład do wprowadzenia stępem mojej wieży i go napaść tam. Tu. No, uciekać nie będę. Jest do wzięcia kolejny pionek. <clears throat> I jest do wprowadzenia wieża do ataku. Jedno drugiemu nie przeszkadza, tak? Bo on nie może teraz tak uciekać hetmanem, żeby bronić tego pionka. Jest też szach do dania, ale czy on coś daje? Nie wiem w ogóle, czy brać tego pionka, bo wolałbym chyba wykorzystać jakoś moment, że on nie ma jeszcze wieży w grze. Więc może na przykład tak jakoś się zdwoić po prostu. A on może chcieć tutaj, tak? Atakować. No dobra, no to ja zagram tak, po prostu wprowadzam sobie wieżę do gry. Myślałem też o tym, żeby jakoś się zdwajać i tam na dwójkę wchodzić, ale nie wiem.
A3, czyli on chyba chce tak roszadę zrobić i wypuścić tą wieżę. <clears throat> No dobra, jak ja zbiję tego, ty pójdziesz tu. Ja pójdę tu. Ty pójdziesz tu, to ci zbiję. Dobra, jestem materialistą dzisiaj, jak <clears throat> nasz najlepszy polski szachista Jan Krzysztof Duda. Chcę wszystko pozbierać, co się da, powymieniać ciężkie figury i będzie wygrana. Teraz nie może iść dalej, bo go bije i pionek broni wieży. <clears throat> Tu też nie może, tak? Bo bije to i... No to jest koniec, bo tamtą wieżę też atakuje hetmanem. Dobra, szybka partia. Czy udało się coś pokazać? Zawsze po partii się zastanawiam. Tak, chyba tak. Jeżeli przeciwnik atakuje na skrzydle, to kontratakuj w centrum. Jeżeli jego król zostaje w centrum, to tym bardziej. Dobra, ale zróbmy szybką analizę, co tam komputer powie. Dobra, słuchajcie, takie partie to wyjątkowo rzadko udaje mi się zagrać. Natomiast komputer niczego się nie czepia. Partia idealna w moim wykonaniu, no. To mi się udało. <clears throat> Nie ma żadnego błędu po stronie czarnych. Więc może zobaczmy, w którym momencie tutaj, tak? Białe na początku gry mają jakąś przewagę debiutową wynikającą z tego, że mają pierwszy ruch. Natomiast tutaj jest jakiś duży jego błąd. Zobaczmy, co to było. On zrobił tylko jeden duży błąd, jeden mały błąd. Więc debiut przewijamy gdzieś do tego momentu. To był błąd. To G4 było za szybko zagrane, po prostu traciło pionka. Co należało grać? Komputer mówi hetman D2. I baza takich dobrych szachistów też nam mówi hetman D2 i pewnie przygotowanie się do długiej roszady. To jest taki główny plan białych. To białe chcą zagrać G4 i tutaj nas zamatować, natomiast muszą to przygotować. Jego G4 było za szybko, nieprzygotowane. Więc hetman D2, długa roszada, białe powiem może jakieś F3, G4, nie? Albo może jak tu już ta wieża w końcu wyjdzie stąd, a nie tak jak w partii tam została całą grę. Po długiej roszadzie ta wieża może pójść na G1 i coś tutaj atakować. Natomiast my w tym czasie musimy się chyba pozbyć tego skoczka, bo on tu jest strasznie irytujący. No i jeżeli on zrobi długą roszadę, to my ruszamy do szturmu tymi pionkami. Dobra, taka partia wyszła dzisiaj. Chyba znowu szybka partia, szybka analiza. No i szybkie pożegnanie. Dzięki bardzo za oglądanie, pozdrawiam i do następnego razu. Cześć.